Witam wszystkich. Słuchajcie, jak widzicie, dzisiaj będzie mała powtórka z rozrywki. Znowu goszczą u mnie kontrolery G A dwadzieścia osiem do robotów Alfa Robot. Tutaj są niektóre uszkodzone i uszkodzenie polega między innymi na tym, że są uszkodzone te grzyby bezpieczeństwa i polega to na tym, że po prostu jakby w razie czego, w razie W jakaś awaria bądź też niebezpieczne zdarzenie, którego oczywiście nie chciałbym nigdy doświadczyć. Reagujemy w ten sposób, że wciskamy takiego grzyba i ten grzyb wyłącza nam maszynę, zatrzymuje. No i powiem wam, że no taki grzyb musi być sprawny, ponieważ może nieraz uratować nam nawet i życie. Taki grzyb uszkodzony, on działa teoretycznie, tylko po prostu nie przerywa obwodu, tak? Pokażę wam na mierniku szybko, jak to mniej więcej wygląda. Typ tutaj brzęczyka, że tak powiem. I teraz przykładając tutaj do tych nóżek jego sondy, powinien być pisk. Jest pisk, czyli układ jest jakby zamknięty, czyli ten kontroler teoretycznie będzie działał, ale niestety przy jakiejś awarii nie zatrzymamy maszyny. Także nie można takiego kontrolera użyć na maszynie, bo to narusza zasady chyba jakiegoś B H P, bezpieczeństwa i tak dalej. I pokażę Wam jeszcze taką małą ciekawostkę. Ja już tutaj jestem poziom wyżej, level w uruchamianiu niektórych rzeczy. I teraz podłączę tą wtyczkę do magicznego urządzenia, żeby sprawdzić, czy on w ogóle się włącza, czy L C D działa. Uwaga, mały test. Jak widać, uruchamia się. Wyświetlacz działa. Także tutaj jest tylko do wymiany grzyb. Następnym kontrolerem, który jest praktycznie sprawny, grzyb jest ok, wciska się, wyciska. Niestety ma uszkodzony tutaj wyświetlacz L C D. Widzicie, że jest w środku, leży. Podłączę sobie go też pod moje magiczne urządzenie, żeby sprawdzić, czy on w ogóle działa. I potem zajmiemy się naprawą tego wyświetlacza szybciutko. Zaraz Wam wyjaśnię troszeczkę więcej. A tutaj jest ciekawostka, bo Coś mi to nie chce wejść za bardzo, jakby tutaj było powyginane. Jeszcze mamy uszkodzone w dodatku wejście, powyginane jest i nie chce mi wejść w złącze, także trzeba będzie to też naprawić. Wygiąć je, tak, jest wygięte i to dosyć mocno i to powoduje malutką ustereczkę, którą trzeba będzie tutaj poprawić. Na razie tak delikatnie to postaram się wygiąć. No i zobaczmy, czy teraz wejdzie w gniazdo. Tak, weszedł. Włącza się, czyli jest L C D wyświetlacz, <laughs> znaczy wyświetlacz sprawny. On pójdzie do naprawy. No i tutaj mam jeszcze inną troszeczkę taką wersję z tym grzybem. Przycisk bistabilny, który jest uszkodzony. Sprawdźmy sobie, czy on się włącza, czy działa. Oj, teraz nie sprawdzę, bo tutaj mi się coś odłączyło. Teraz będzie ok. Tylko muszę jeszcze odpowiednio. Działa. Wyświetlacz jest w porządku. Tutaj mamy uszkodzenie tego typu, że ten przycisk bistabilny, on, powiem tak, ten kontroler działa bez problemu, natomiast przy awarii musielibyśmy cały, cały czas trzymać ten przycisk wciśnięty, tak, żeby maszyna została zatrzymana. Po puszczeniu go znowu wraca do tego trybu jakby, że są obwody zamknięte, czyli znowu jakby nie ma żadnej, żadnego niebezpieczeństwa. No też tak nie może być, on musi działać na tej zasadzie, że powinien być wciśnięty, puszczony i roz, y, zrobić y, przerwę w układzie, a niestety on działa tak, jakby był takim przyciskiem monostabilnym w zasadzie. Albo ktoś się <laughs> rąbnął i wrzucił tutaj po prostu przycisk monostabilny. O tym też nie pomyślałem na początku. Dobra, rozumiem. Ktoś się chyba walnął, wrzucił przycisk monostabilny, polegający na tym, że po wciśnięciu on jakby ten rozwiera cały mm, układ, a po puszczeniu znowu wraca. To tak nie może być, także tutaj też jest do wymiany ten przycisk. No i co? I powiem wam, że zajmiemy się naprawą tego kontrolera, który jest, który ma w zasadzie tylko uszkodzony tutaj ekran, wyświetlacz ten. Zobaczmy, co tam się stało. Stało. Ja już podejrzewam na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent, że są urwane po prostu Mocowania od śrub, plastik i tylko tyle, nic więcej, czyli trzeba będzie prawdopodobnie go jakoś tam przykleić, ten wyświetlacz, bądź też naprawić te mocowanie. Być może ono jest w środku, jeżeli tam już do niego nikt wcześniej nie zaglądał i nie usunął tego mocowania. Także zobaczmy sobie, jak on wygląda w środku. Aha, jeszcze tutaj jedna śruba jest. Naprawiam sobie też te kontrolery nie tak bez powodu, ponieważ zajmuję się też serwisowaniem robotów, które obsługują właśnie te kontrolery i po prostu chcę mieć już minimum tak z dwa trzy kontrolery sprawne, że po prostu biorę na maszynę, podłączam i to wszystko hula bez zastanawiania się, czy on jest dobry, czy nie. Dobra. Dostaliśmy się do środka. Teraz tylko sobie będę tutaj uważał, żeby śrubki nie powylatywały. Także powyciągam je moim magicznym, magnetycznym śrubokrętem. Chociaż mam taką fajn-, takie fajne urządzenie, zaraz wam pokażę. Sprawdzimy zresztą, jak ono działa. Zamiast magnesu na śrubokręcie tutaj mam taki magnetyzer, demagnetyzer. Troszeczkę sobie poruszamy. No i teoretycznie teraz on powinien te śrubki wyciągać. No, powiem wam, że działa to superancko, nawet lepiej niż ten magnes, który był tutaj przyczepiony na końcu. Pięknie to działa. Czyli warto też się zaopatrzyć w naszym takim amatorskim serwisie w takie, taki bajer, gadżet, dzięki któremu namagnetyzujemy końcówki śrubokręta czy tam czegoś innego i nam to pięknie śrubeczki wyciąga. I nawet nam to powinno ułatwić montaż takich śrubek przy niektórych e, urządzeniach, także to na pewno polecam. Dobra, teraz mogę sobie to bez problemu obrócić i zobaczyć, co tak naprawdę tutaj się wydarzyło w środku. Jak widzicie, tutaj mamy ten wyświetlacz L C D, no i mamy pięknie powyrywane tutaj końcówki. Raz, dwa, trzy. Na szczęście czwarta przeżyła. Jest wszystko z nią ok. Natomiast nie widzę śrubki, która by trzymała tutaj tą jedną końcówkę. Także ja już wiem, co mam robić. Po prostu wykręcam te śrubki, przyklejam to Podejrzewam, że przykleję to na super glue, no bo co, co innego tutaj mogę zrobić. Jeżeli miałbym jakiś taki fajny klej jakiś do tworzywa, no to wtedy mógłbym to przykleić, ale super glue tutaj zda egzamin, myślę, bez problemu. Także wyciągnijmy sobie na razie te uszkodzone elementy. Ten pójdzie tutaj w lewy dolny róg. Ja sobie to poukładam tak, żeby potem się nie pomylić. Poprzyklejam je zaraz, żeby ten L C D trzymał się bez problemu żadnego. Jest górny. Śrubeczki sobie też powyciągamy. No i zostało nam jeszcze odkręcenie jednej śrubki. No, będę musiał poszukać jeszcze przy okazji, czy nie mam takiej śrubki gdzieś na ten czwarty tutaj słupek do mocowania tego L C D-ka. No i co wam powiem? Zobaczcie, jak to teraz działa. Tutaj mamy tego grzyba. On jest teraz wyciśnięty. Grzyb jest wyciśnięty i patrzcie się na to. Teraz ten kontroler jest w trybie normalnego działania. Kurczę, jakby tutaj się dostać. Zrobimy inaczej. Podepnę się do... Albo jeszcze inaczej zrobię. Wyciągnę po prostu tutaj ten konektor, włożę dwa piny. W dwa piny, znaczy w te dziurki sondy i one już mi zaczną tutaj. Zobaczcie, miernik piszczy, wciskamy grzyba, przerwanie obwodu, maszyna wyłącza się, my ratujemy komuś <clears throat> palca, rękę, życie, odpukać mnie malowane. No i tak to działa. Także grzyb jest sprawny na sto procent w tym kontrolerze. Po wyciśnięciu go znowu miernik zacznie nam piszczeć. Czyli tutaj grzyb jest sprawny. Ja sobie to potem opiszę, że to jest sprawne i tak dalej, żeby nie było potem żadnego problemu z tym. No i powiem wam co. Idę po super glue i przykleję te tutaj końcóweczki do, do tej obudowy. Sam wyświetlacz L C D fajny, taki duży. Powiem wam, jestem ciekawy, czy on by zadziałał z Arduino. Tutaj jest jakiś model tego wszystkiego. L C D dziewięć sześć zero dwa dwa jeden. Pinów ma dokładnie, zaraz wam powiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden na dwa na trzy na cztery na pięć na sześć na siedem na osiem na dziewięć na dwadzieścia pinów. dwadzieścia, dwudziestopinowy wyświetlacz. I teraz pytanie, czy dałoby rady go podłączyć do Arduino?
Jeszcze wam pokażę tutaj informację, może ktoś będzie wiedział. Zobaczcie, tu są informacje o tym L C D-ku. dwanaście osiem sześć cztery A, rewizja G. Tutaj mamy jeszcze jakieś E dwa jeden jeden sześćset siedemdziesiąt. No i numer L C D-ka to tutaj jest, jak widać, L C D dziewięć sześć zero dwa dwa jeden. Pytanie, czy ten L C D można by było wykorzystać z Arduino? Podejrzewam, że można by było, bo dosyć Arduino ma obszerną bibliotekę do L C D-ków. Także nie przedłużam, idę po super glue. Dobra, słuchajcie, ja sobie pięknie tutaj podkleiłem te mocowania. Są wszystkie przymocowane. L C D będzie pięknie siedział, nie będzie się, e, ruszał i latał w obudowie. Dodatkowo jeszcze tutaj podkleiłem pęknięcia na rogach tego kontrolera, bo było widać, że albo on gdzieś upadł mocno, to na sto procent, bo tutaj była budowa popękana na rogach i dlatego ten L C D się po prostu rozwalił. I powiem wam tak, to niech sobie jeszcze tam dosycha ten klej, super glue. Macie okazję zobaczyć rozłożonego na części pierwsze takiego kontrolera. Słuchajcie, tu tego L C D-ka sobie na bok wywalę, cała elektronika tutaj na płycie, przyciski, switche, bardzo fajne, duże takie. Wszystko musi działać perfekcyjnie. Super. No i co wam powiem? To działa. Wszystko tutaj jest ok. Generalnie cały program, który jest zawarty w tym kontrolerze, znajduje się w tej kości tutaj. Także teoretycznie, gdybyśmy mieli programator na taką podstawkę, z taką podstawką, możemy wyciągnąć tutaj cały ten wsad, zrzucić sobie go gdzieś do naszego tajemnego folderu prywatnego. No i w razie czego, jakby jakiś nam tutaj kontroler umarł, <laughs> możemy przywrócić go do życia, teoretycznie mówię, bo tutaj jeszcze może zostać uszkodzonych milion innych rzeczy. W ogóle na wejściu tutaj, zobaczcie, ile mamy takich, nie wiem, co to są, jakieś tranzystory? Jest masa T I P sto dwadzieścia dwa, G F sto trzydzieści pięć W W. Zobaczcie, ile tego tutaj jest. To jest cała sekcja takiego czegoś. Chyba pod y, sygnały mi się wydaje, które wchodzą i wychodzą.
Tak mi się wydaje, to jest od sygnałów, które idą do tego robota. No naprawdę tutaj sporo tej elektroniki. Widać, że elementy są zaklejone klejem, z tego względu, żeby nie powypadały z tego tutaj mocowania. Tutaj też jest zaklejony. Tutaj też jest zaklejony. Ta taśma od tego, tego. Tutaj widzę też są jakieś płytki pozaklejane. Rezystory tutaj też pozaklejane. No i co wam mogę powiedzieć? Brzęczyk, że słychać jak wciskamy klawisze na, na tej klawiaturce tutaj. Wydaje dźwięk taki pisk cichutki. Yy, tutaj mamy jakiegoś kwarca, widzę. dwadzieścia megaherców chyba. No i opis alfa G A dwadzieścia osiem P C trzy zero trzy zero trzy Mirle, coś tam, coś tam, Made in Taiwan. I pytanie, ile taki kontroler kosztuje? Taki kontroler kosztuje, jeżeli, byś, jeżeli byśmy sobie chcieli go zamówić z Chin, czy tam z Tajwanu, czterdzieści dolarów, moi drodzy. czterdzieści dolarów. Plus jeszcze chyba jakaś wysyłka do tego będzie doliczana. No i co wam mogę powiedzieć? Zaraz go będę składał i, i co? To tyle, jeżeli chodzi o jego tutaj taką naprawę. Nic szczególnego. No ale jak mówię, ja już będę pewny, że mam sprawny kontroler. Biorę na robota, umyty, czyściutki, zakładam go i nie martwię się o to, czy on będzie działał, czy nie będzie działał. Tak, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent daje, że on będzie działał, bo tak naprawdę nie wiem jeszcze, czy on jest tak naprawdę w stu procentach sprawny. Wszystko wychodzi po prostu, jak się podłączy już pod maszynę. Także tutaj tylko jest taka względna decyzja, czy on działa, czy nie. Dobra, słuchajcie, ja go składam powoli i zaraz kończymy filmik, myślę, bo to już więcej nie ma nic do pokazywania. Chyba że jeszcze coś mi wpadnie do głowy. Także robię malutką pauzę, ja się z tym tylko uporam i pokażę wam, jak to wyszło. Aha, jeszcze taka ciekawostka, powiem wam, że jednego mam kontrolera, z, z tyłu jest opisane, gripper nie działa, tak? Gripper nie działa, czyli gripper to będzie któryś z tutaj, z tych switchy. No i pytanie, czy faktycznie tam jest switch uszkodzony, czy po prostu gdzieś coś innego, bo tak naprawdę tutaj mamy tylko same switche i nic więcej. No i diody L E D, rezystory, które ograniczają prąd na te diody, żeby one się nie spaliły.
I co tu może się zepsuć? No tutaj tylko switch może się zepsuć tak naprawdę. Także jestem ciekawy, o co tam chodziło. Czy to jest usterka na poziomie tej płyty, co teraz właśnie tutaj ją widzicie? Czy usterka na poziomie mm, gdzieś elektroniki jakiejś? To trzeba było zweryfikować później. Ja sobie najpierw tutaj przykręcę tą płyteczkę z powrotem, tak żeby to wszystko było cacy. Tak się zastanawiam, czy ktoś z moich oglądających też ma podobną pracę, że na przykład ma yy, obsługę jakichś maszyn, coś tam kurczę naprawia i tak dalej, siłowniki, te sprawy. To jest naprawdę bardzo ciekawa i fajna fucha, ale trzeba mieć naprawdę tęgą głowę w niektórych przypadkach, bo nieraz zdarzają się sytuacje, w których no trzeba się nagłówkować i to bardzo, bardzo. Już nie będę tutaj mówił o szczegółach, ale kto mnie rozumie, ten mnie rozumie. <laughs> Dobra, zakładamy teraz L C D-ka. Wreszcie normalnie będzie siedział w obudowie, czyli nie będzie nigdzie tutaj latał. I kontroler będzie gotowy do użycia na jakimś tam robocie. Słuchajcie, tutaj muszę sobie delikatnie... No ja to źle w ogóle montuję. On ma iść w tą stronę, a nie w tamtą. Dobra, teraz jest ok. Czyli ja sobie go teraz przykręcę. Mam nadzieję, że się zmieszczę w otworach, bo jak coś krzywo porobiłem, to będzie troszeczkę lipa. Z tego co widzę, to nie jest idealnie. No ale przecież źle tego nie podłączyłem. Nie, no jest ok, dobra. Trzeba po prostu delikatnie wkręcić śrubki i go skręcić. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Najpierw jedną. Do końca nie będę dokręcał, żeby po prostu zostawić sobie jakiś tam yy, luz. Teraz wkręcę sobie na dole, tutaj z tej strony.
Drugą też jeszcze nie dokręcę. No i trzecią wkręcę sobie, załóżmy tutaj. No i słuchajcie, mamy przykręcony L C D już prawie. Nie będę tego tak bardzo mocno dokręcał, bo to nie ma sensu. Ok. Tutaj jeszcze przykręcę tego. I teraz wam pokażę mój prywatny patent. Możecie się śmiać, możecie, kurde, pisać, hejtować i tak dalej. Ale wiecie, co zrobię z tymi śrubkami, które wkręciłem? Wiecie, co to jest? Lakier do paznokci. Delikatnie tutaj na rogach zrobię tylko taką kropeczkę, która ona tylko będzie miała za zadanie nie wykręcenie się tej śrubki. Na pewno jak zaschnie, to nie wykręci się, a tutaj nic nie uszkodzę, bo to wystarczy tylko delikatnie mm, odkręcić tą śrubkę i ten lakier zostanie zerwany, ale na pewno nie dopuści do y, jakiegoś tutaj już, jakiegoś uszkodzenia. No, no, to już testowałem niejednokrotnie wcześniej i to jest zresztą jeszcze hybrydowy żel, także on jest raczej taki miękki. I to jest taki bardzo fajny patent, jak nie mamy specjalnego kleju do gwintów, na przykład jak się na, używa na śrubach. I czasami można sobie też i tak pomagać. I powiedzcie mi, co o tym w ogóle sądzicie. Czy to można tak robić, czy raczej nie powinno się tego tak stosować, takiego jakiegoś lakieru do paznokci? Czy można przymknąć na to oko? Jakie jest wasze zdanie? Powiedzcie mi bardzo, bo chcę to znać. Dobra, składamy sobie go powolutku. Ładnie. Zobaczcie. Wyświetlacz już jest pięknie zamontowany. Mamy ile śrubek? trzy, sześć śrubek, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No wszystkie śrubki są akurat. No nie wierzę. W niektórych, kurczę, jak rozkręcałem, to były tylko trzy i montowałem to w ten sposób, że raz, dwa, nie, raz, dwa i trzy. Tak o. Dobra, tu są akurat wszystkie, także jest fajnie. Nie będzie problemu z dobrym skręceniem tego kontrolera. No i co wam powiem? Zaraz zobaczymy, czy on się uruchamia. Włączymy go jeszcze raz do mojego tajemniczego urządzenia, które pozwoli mi sprawdzić, czy ten L C D działa, czy nie działa. Tutaj jest jeszcze taka śrubka z tyłu, potencjometr w zasadzie, który służy, służy do regulacji jasności tego wyświetlacza.
Dobra, mocno nie będę tego dokręcał, bo i tak widziałem, że te mocowania są troszeczkę ponadwyrężane. Także tak tylko szczuciem po prostu, żeby to się trzymało i tyle. Ok. Wszystko podokręcane. Pięknie. Pięknie wyczyszczony kontroler. Sprawdźmy, czy on działa. Podłączam sobie do mojego tajemniczego urządzenia i powiem Wam, że działa bez problemu. Także myślę, że jeżeli chodzi o tą naprawę, to tutaj <laughs> nie było nic szczególnego. Przyciski wszystkie działają. Mówię, chodzi o gripera, czyli to łapanie. Nie wiem, o co chodziło dokładnie, ale było z tyłu napisane gripper nie działa, coś takiego. Także będę musiał sobie go też w przyszłości wziąć pod moje oko. No i co wam powiem. To już jest zrobione, to jest zrobione. Mówię, tutaj na razie nic nie będę przy nich robił. Muszę przedyskutować to z moim szefem, co robić w takim wypadku. Można kupić takie przyciski bistabilne, też okrągłe, dokładnie coś takiego jak tutaj, tylko że działa, działające tak jak normalnie jak grzyb, tak, że wciśniemy, on się blokuje, drugi raz wciśniemy, odblokowuje. Także tutaj na razie nic nie będę robił, ja tylko tutaj wyczyściłem tą obudowę, kabel, tak żeby to ładnie wyglądało. Opiszę go też, że tutaj ten grzyb jest po prostu monostabilny w ten sposób, a nie bistabilny, bo tutaj on był opisany uszkodzony grzyb. Już to starłem ten marker, ładnie wyczyściłem, ale pisało uszkodzony grzyb. Yy, prawdopodobnie nie uszkodzony, tylko ktoś po prostu zamontował monostabilny przycisk, albo zrobił się z bistabilnego monostabilny, no też tak można powiedzieć. Dobra, słuchajcie, tutaj ten grzyb. Powiedzcie mi, czy takiego grzyba da radę naprawić, rozkręcić to? Ja, ja czuję, że po prostu jak tutaj się to otworzy, to bo wypada milion elementów i złożenie tego będzie graniczyło z cudem.
Także nie wiem, czy jest sens w ogóle bawić się w coś takiego. Czy wolałbym po prostu kupić jakieś przyciski bistabilne, zamontować i mieć święty spokój. Przycisk taki bistabilny kosztuje złoty dwadzieścia. Także to nie jest jakiś majątek. Można kupić takich przycisków, nie wiem, z dziesięć dwadzieścia i mieć święty spokój i w przyszłości tylko szybko wymienić i nie pieprzyć się w żadne tam grzebanie w przyciskach. Także to by było na tyle. Taka ciekawostka. Może będę miał w przyszłości jakieś inne fajne rzeczy związane z, z przemysłem, z maszynami, które bym mógł sobie tam ponaprawiać. Tego jeszcze do końca wam nie mogę zadeklarować. Nie ode mnie tak naprawdę to wszystko zależy, ale bardzo bym chciał, żeby coś się w tym temacie pomodzić. Także na razie zakończę na tym filmik. Jutro sobie zaniosę do pracy te dwa sprawne kontrolery. Te dwa zostawię, zapytam się szefa, co robimy z tym i będę wiedział, na czym stoję. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam i życzę wam spokojnej niedzieli. Trzymajcie się.